To jest ten chlorofil, o którym jest dużo mowy w tej chwili. Proszę Państwa, e, mówi się tak.
Poproszę o policję!
Pan Bóg jak chce kogoś pokarać, to pierwszy mu rozum odbierze. Pozdrawiamy Jurka Ziębę, który jest w Stanach. Brawa dla Jurka Zięby! Chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz, że wczoraj na Jasnej Górze ksiądz modlił się o zdrowie Jurka Zięby i całego narodu. Czyli coś się zaczyna dziać. Jak powiedziałem wcześniej, strzelili sobie w kolano. Dlaczego? Że Jurek sprzedaje koenzym Q dziesięć. To jest płaskórka. Że sprzedaje mumio. Co to jest mumio? To jest wyciek ze skały na Kaukazie, w różnych miejscach. To jest mumio. To jest zarezerwowane słowo na literę L. A to, drodzy Państwo, tak jak w Księdze Wyjścia pisze, że dla wszelkiego stworzenia pokarmem niech będzie trawa zielona. Ja powtarzam z uporem maniaka, że w stu gramach wyciśniętego takiego soku z trawy pszenicznej, czyli płaskórki prawdziwej pszenicy, jest dwadzieścia pięć procent białka. Dla porównania w kurczaku jest tylko siedemnaście procent białka. Na takim soku z trawy byłem dwa tygodnie. Troszkę zbiedniałem, ale energii mam jeszcze więcej. Czyli to odżywia ciało na poziomie komórkowym. Bo ludziom wydaje się, że coś jedzą. To bakterie jedzą. To my nie jemy. Tym pasożytów nie pokarmimy. I grzyby, tak. Słuchajcie, no więc weszli do Visanto i powiedzieli, że sprzedaje trawę pszeniczną jako lek i trawę jęczmienną jako lek. Ta, tam jest chlorofil. To my rolnicy teraz, drogi przyjacielu, musimy założyć aptekę. No bo mój ten przeżuwacz, rozumiesz, blisko, chwila, chwila, chwila.
Ja chciałem zapytać, czyś ty w ogóle zgłosił, że ty leki uprawiasz.
Nie, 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 ja nie uprawiam leków, ja uprawiam super żywność. Super żywność na dobrych mikroorganizmach. Tutaj Janusz Kolbusz jest, Stanisław Kolbusz będzie, Janusz jest na stoisku, a Janusz zrobi za chwilę świetny wykład o tych bakteriach. O tych bakteriach, kochani, my nic nie jemy. My tylko wrzucamy jak do śmietnika, wrzucamy do śmietnika w tych korporacyjnych obozach zagłady, to my po prostu mamy żywność, tu mamy super żywność. Jedzenie to przyjemność. Tutaj mamy dwadzieścia pięć procent białka. Proszę sobie wyobrazić, ile przeżuwacz musi tego chlorofilu przerobić, żeby urosło osiemset kilo mięsa. Po co, po co czekać na mięso, jak można po prostu pić chlorofil? Ile będzie pomyj wylanych na nas?
To jeden Pan Bóg wie. Natomiast ja was będę uczył uprawy super żywności. Bo dlatego, że taką tacką to my z Robertem żyjemy cały dzień. A z pozostałości możemy...
I do końca świata o jeden dzień dłużej.
I jeden dzień dłużej. Ale z pozostałości, to co zostanie te takie podkiełkowane, prawda, to możemy zrobić super, super, żebym nie powiedział za dużo, super, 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 super. To, co się tam czasem, no, go, gotuje się, tak, to w temperaturze tam odpowiedniej, tak. Czyli to jest tacka, ja wam o tym jeszcze powiem, która może wyżywić dwóch ludzi w ciągu jednego dnia. I to się bardzo prosto robi i ja was tego nauczę. To małżeństwo, które pracuje w tej firmie, produkowało ten chlorofil i pierwsze kroki stawiali u mnie. Ja też kiedyś od kogoś się dowiedziałem, czyli darmo do, dostaliście, darmo dawajcie. Ja tą wiedzę daję. Powiem wam zabawniejszą historię. Pan Zięba tej trawy nie sprzedaje już od roku chyba.
Tak jest.
Ale już mu zrobili najście, bo sprzedaje chlorofil jako lek. No to my zakładamy, Robert, teraz aptekę.
Ja już dawno założyłem. <laughs> A powiem wam coś jeszcze dotyczące tej trawy. Słuchajcie, doszedłem do takiego wniosku, że przecież te byki, bydło chowane na tej trawie to są wegańskie.
No i, ste i steki są wegańskie.
Przecież one nie jedzą mięsa, tylko trawę. A wszyscy mówią, <laughs> że jak jemy te, te, te byki czy inne, to my nie jesteśmy wegetarianami. No kurczę, lepszej wegańskiej żywności nie widziałem.
Tak. Słuchajcie, tutaj Janusz Nawolski, który przyjechał do nas z Wrocławia, farmaceuta, i Marcin Knop. Zapraszam dwóch gości na scenę. Marcin powie o konopiach osiewnych. Państwo, byliśmy potęgą w uprawie konopi. Wszystko jest z konopi, można zrobić. Po prostu konopie powodują, że jesteśmy samowystarczalni. To będzie przemysł włókienniczy, to będzie przemysł tekstylny, to będzie przemysł, prawda, medyczny, to będzie po prostu super żywność, to będzie olej, to będą, prawda, materiały budowlane. Wszystko. I Polska była potęgą w produkcji konopi. Dla, aha, jeszcze przemysł papierniczy. I oni wam o tym powiedzą, a Marcin, po, a Janusz Nawolski powie, jak można wykorzystać. No więc co my możemy zrobić? No już dużo się zmienia i mamy dużo, dużo nie, no ale paru mądrych ludzi jest w Sejmie, którzy y, zrobią dla nas coś, co na przykład pszczoła nie choruje na warozę, jak zbiera pyłek z konopi. Tam jak moja mamusia siała grządkę konopi, to nigdy nie było żadnej zarazy, ani żadnych insektów, ani żadnej stonki na y, warzywach. Czyli to jest boska, jak gdyby roślina opisana w Biblii. Też, prawda, można wrócić. Tak, ja już daję głos. Musimy zadbać o jelita, bo my to sprzątamy domy. Robimy piękne ogrody.
Kostka brukowa, a może lepiej ogródek warzywny. No nie uda się, nie udało się dzisiaj z powodu pogody poletek doświadczalnych zobaczyć, ale proszę Państwa, my musimy zacząć uprawiać przydomowe ogródki. Robert też taką akcję właśnie rozpoczął. Inne takie po prostu są też takie pomysły, zamieniamy trawniki na warzywniki. Po co brzęczeć tą kosiarką? Truć ludzi, jak możemy sobie wyhodować w prosty sposób. Proszę Państwa, za, zakładając taką, yy, tak, taki ogródek na podwyższonej grządce, to, to polega to na tym, że dajemy dziesięć centymetrów przefermentowanego obornika. Jest tutaj dyrektor Caritasu, którego tutaj przywitajmy gromkimi brawami. Świetny ośrodek w Myczkowcach i zaproponował mi, mój panie Tadziu, obornik koński. Wszyscy, którzy uprawiają pomidory, wiedzą, co to znaczy obornik koński. Przekopujemy głęboko, dajemy obornik, on grzeje i po prostu pomidory są gwarantowane. Dobrze jest wysypać sobie właśnie taką grządkę dziesięć centymetrów, a na to dajemy zrębkę z drewna liściastego. Jeśli zaszczepimy to dobrymi bakteriami, to po prostu od wiosny do jesieni podziwiamy tylko nie trawę, tylko rośliny, tylko warzywa, które rosną bez chwastów, a raczej roślin towarzyszących, utrzymują wilgoć, nie pozwalają innym roślinom wykiełkować. To są znane technologie w Stanach. Jest człowiek, który prowadzi w Kalifornii gospodarstwo. Proszę słuchać uważnie. Na czterech i pół arach w Kalifornii mieszka. Jest pogata, pokazane zdjęcie, zbliżenie z geoportalu, ciach. Ma dwie kozy, ma dziesięć kur, czyli co kurze dasz, to w jajku masz. Kochani, on żywi całą rodzinę, nadwyżkę sprzedaje okolicznym restauratorom. Nie ilość, tylko jakość. I teraz tak, ja mam tutaj dużo osób, którym chcę podziękować z serca, którzy tak mi dzisiaj pomagają. Deszczu trzeba, zawsze powtarzam, prawda? No dajcie spokój, niech ten mniszek za, zakwitnie. Nazbierajcie mniszka, wykry, wyciągniemy, prawda, sok z niego. No amerykańscy naukowcy już dowiedli, że korzeń mniszka ma stukrotnie lepsze działanie niż chemioterapia. No więc ja e, przypominam sobie z dwadzieścia parę lat temu, prowadząc firmę budowlaną, pamiętam takiego ginekologa, który tak po prostu sentymentalnie wbijał w trawniku igłę w mniszek lekarski To był jeden kwiatek na tym trawniku. To mi tak zapadło po prostu w głowie, że do dziś mam po prostu mieszane uczucia na temat tego człowieka. Natomiast w tamtym roku wpadłem na pomysł, żeby ten korzeń mniszka z liściem mniszka i z kwiatem mniszka wycisnąć sok. Zamroziliśmy to po prostu w takich kapsułkach. Wiadomą rzeczą jest, że pierwszy, pierwsze leki to był destylat pędzony przez mnichów, panie Stanisławie, prawda? W połączeniu z ziołami. No więc zamiast taką czystą kostkę, prawda, lodową, czy to nie lepiej po prostu wziąć sobie takiego mniszka? A transport do komórek jest gwarantowany i przyspieszony. A wracając do tych naszych grządek, czyli ten obornik i ten, prawda, ten, zaznaczam, przefermentowany i zrębka z drewna liściastego, z liściastego, dlatego że zrębka z drewna nie zakwasza. I wtedy mamy materię organiczną, która się rozkłada i dostarcza cennych związków. Jeśli to zaprawimy dobrymi bakteriami, to tym lepiej. Te bakterie mamy tutaj na stoisku. Mamy też tam takie urządzenie, które, prawda, dziewczyna prezentuje. I co mnie urzekło w tej urządzeniu, że to urządzenie myje czystą wodą. Dlaczego ja tak po prostu o tym mówię? Dlatego, że kobiety nieświadomie raz w tygodniu robią komorę gazową z domu dla całej rodziny. Proszę Państwa, pralka automatyczna pierze. Potem dajemy jakiś płyn i wieszamy to w pomieszczeniu. Wdychamy. Potem mamy W C i mamy domestos. Jest wiele zatruć, gdzie kobiety nawet o tym nie wiedzą. Mam dużo telefonów, o ja mam tam od doktora Czerniaka, a tam od innego doktora. Proszę pana, zatrułam się po prostu yy, domestosem, robiąc porządki. Ciepłą wodę domestos, dwa wdechy, wydechy i jest uszkodzona bariera krew-mózg. Czyli to dokładnie co robią szczepionki. Ja się tego nasłuchałem, a ja jestem po prostu spontaniczny i zaraz wychodzę i mówię o tym. O, tak?
Pierwsza broń chemiczna to był chlor.
Pierwsza broń chemiczna to był chlor, chlor, dokładnie tutaj Janusz mówi. I słuchajcie, co my robimy? Zabijamy dobre bakterie. A to chodzi o dobre bakterie. I tych dobrych bakterii nie ma. Jest wielu lekarzy, którzy mówią, że trochę tego tłuszczyka jak na tym talerzyku zostanie, to jest lepiej. To były te pomyjki takie, które, prawda, tam te, ta krowa była, czy tam cielaki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli my zabijemy wszystko, to jest dokładnie to, co z Roundupem. Roundup działa tak jak chemioterapia. Zabija wszystko. A potem co odrasta? Złośliwe chwasty. One zawsze odrosną. I one pokażą jeszcze takiego po prostu, taką siłę, taką zdwojoną siłę. Dlatego zadbajmy o nasze domy, stosując dobre bakterie. Mamy też tutaj stoiska z mydłami naturalnymi. Ja w ogóle to się myję teraz samą wodą. Zresztą doktor Jaśkowski mówi w tych świetnych książkach, tak pisze. Pani Danusi za chwilę książek braknie, ale Można się zawsze gdzieś tam za nimi udać, bo jak widać, że jedziemy w Polskę i zawsze tam gdzieś się spotykamy. Ale chodzi o to, że doktor też mówi, że lepiej je zmyć czystą wodą. Czy ktoś widział aborygena, żeby miał y, żółte zęby? One mają tam jakieś takie nitki swoje, takie y, drzewne, wykałaczki drzewne czyszczą. Czyli mycie zwykłą wodą daje dużo więcej dobrego niż plas pastą z fluoru. Chlor, o którym tutaj Janusz Nawolski mówi, to jest przecież pierwsza, to w ogóle to chemioterapia to jest pozostałość gazów po pierwszej i drugiej wojnie światowej. Idea mojego spotkania, moich spotkań jest właśnie to, żeby zbliżyć rolnika do konsumenta, żeby ściągnąć świetnych prelegentów, żeby pokazać, że można uprawiać na małej powierzchni. I teraz ja tą wiedzę dostałem od człowieka, który czterdzieści lat spędził w Instytucie Gersona. Myślę, że uda mi się go sprowadzić tutaj może na, na dożynki, na które już dzisiaj serdecznie zapraszam. Mówi się, że do trzech razy sztuka, tutaj pani jest z chlorofilem. Ten chlorofil, a właśnie, słuchajcie, czy mogę zademonstrować? Zobaczcie, tutaj jest dwadzieścia gram. Człowiek potrzebuje tylko pięćdziesiąt gram. Tylko i aż pięćdziesiąt gram. Bo większe dawki w Instytucie Gersona w Kalifornii są dojelitowo po prostu, stosowane dojelitowo. Czyli my, proszę sobie wyobrazić, proporcjonalnie do, do krowy, do przeżuwacza, do kury, królika. Są filmy, które mówią, ile, ile taką tacką można wykarmić. Są filmy, gdzie pokazują, że na pustyni hoduje się tak w, w takim systemie hydrobotanicznym i te trawy po prostu się rzuca razem z tym korzeniem. Ja już mam opracowaną technologię i będę o tym mówił. Miał być u nas Henryk Placzyński, może dojedzie. On mi też dużo tej wiedzy takiej właśnie praktycznej przekazuje. Czyli proszę sobie wyobrazić, ile można wyżywić, a mówi się, że planeta się nie wyżywi. To jest dwadzieścia gram, a pięćdziesiąt gram to jest całkowita dawka wyżywi-, wyżywieniowa. To dlatego jest taki atak na Jerzego Ziębę, właśnie dlatego, że to jest chlorofil. No to nie, to, to nazywamy to sok z trawy. Przecież ja wam mówię, żebyście uprawiali super żywność. Proszę bardzo. I teraz taka ciekawostka. Sok z trawy pszenicznej jest słodki jak miód. Budowa molekularna, budowa jest praktycznie niczym nie różniąca się od hemoglobiny. Z tą różnicą, że w hemoglobinie mamy atomy zbudowane z żelaza, a w chlorofilu z magnezu. I to jest właśnie ten cały myk. A przecież trawę mamy dostępną na wyciągnięcie ręki. I znamy takie po prostu jeszcze z przeszłości, pasąc krowę, pamiętam, od, jak idziemy sobie, idziecie państwo łąką, przechadzacie się i bierzecie nieświadomie źdźbło. I to źdźbło zsiemy trawę, sok z trawy.
Po czym trawę, wy, celulozę wypluwamy. To mamy to z, po prostu z takich po prostu pradawnych czasów. Przekaz, to jest wiedza i tak, i ta, i te, co robi, co robi sok z trawy? Naprawia D N A. Doktor będzie mówił o witaminie D trzy. A witamina D trzy to tylko w Polsce to jest witamina D trzy. A to jest hormon, który mówi o stanie trzech tysięcy genów. Czym możemy naprawić ten gen? Właśnie sokiem z trawy. Proszę Państwa, jeden z moich y, y, przyjaciół pokazał mi filmik, jak można odróżnić miód fałszywy od dobrego. Bierzecie sobie, wlewacie do miski trochę miodu. Na ten miód wlewacie trochę wody. I zaczynacie kołysać, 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 takim ruchem obrotowym, wirowym. I co się dzieje? Jak jest fałszywy miód, zaczyna się cukier rozpuszczać. Słuchajcie uważnie, co się dzieje, jak się zaczyna, jak jest prawdziwy miód? Ruszasz, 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 ruszasz. No sześciokątna komórka pszczela. To jest ta pamięć D N A, to jest ta pamięć wody. I tylko, i tylko i wyłącznie chlorofil może to zrobić. Ja tutaj w wywiadzie dla Polskiej Akademii Zdrowia pokazałem, jak się można zjeść bezpiecznie pokrzywę. Pokrzywa ma te, prawda, takie parzące nitki, tak? Igiełki. Ale gdyby tego nie miała, krzemowe, to, prawda, zwierzyna już by to dawno wy, wytępiło. Jest obraz francuskiego malarza, który narysował. Tutaj też mamy, prawda, piękne, prawda, tutaj takie energetyczne, prawda, malunki. W każdym malo-, malowidle jest coś pięknego. Nasz Beksiński, który jest tutaj, prawda, galeria jego jest. Każdy ma coś dla siebie. Ważne, że jest, pamiętajcie jedno, że ścisły związek ciała z duchem. I nikt nie podważa ro-, roli Najwyższego. To tylko ci, którzy zrobili atak na chlorofil. Dlaczego? Dlatego, że to nam niezwykle służy. Ja myślę, że to jest po prostu coś, co nam tylko pomoże otworzyć oczy. I to, co mówiłem wcześniej, że Pan Bóg jak chce kogoś pokarać, to pierwsze im rozum odbierze. Jak można kogoś napastować, że handluje sokiem z trawy i jako lek? Powiem więcej, pan Jerzy Zięba już od roku tego nie sprzedaje. A przyszli mu szukać...
Handluje trawą, a nie sokiem.
Ta on handluje trawą. I jeszcze ściętą trawą. Ściętą. Pamiętajcie, że ta już nie handluje. Ścięta trawa powinna być zmiętolona po prostu w ustach albo wyciśnięta w wyciskarce wolnoobrotowej. Do czterdziestu minut jest to, to co mówiłem w stanie Utah, prawda, ten, prawda, chlorofil wyciskany i firma Greenways robi najlepszy jęczmień i liofilizuje. Przekonałem się na własnej skórze i ja po prostu robię sobie takie cykliczne głodówki. Raz w miesiącu daj odpocząć wątrobie, jelitom, wątrobie, trzustce, nerkom i tak dalej, i tak dalej. Bo my w tej chwili chorujemy z przejedzenia, niedożywieni. Nie, my nie jemy, tylko żremy.
I dlatego chorujemy.